Witam Was serdecznie. Jestem po przesłuchaniu. Nie trwało długo, maksymalnie pół godziny. Przedstawiono mi zarzuty przez Komendę Policji w Warszawie. Udziału w nielegalnym strajku dnia i udziału w zgromadzeniu dnia 7 maja 2020 roku. To był pierwszy taki protest przedsiębiorców pod kancelarią premiera. Ale i zarówno przedstawiono mi zarzut z ustawy o niezachowaniu się zgodnym z ustawą, a w szczególności, proszę Państwa, w kwestii niezachowania odległości jednego od drugiego. Więc przekaz do Pana, panie Szumowski. Od jutra zaczynam polowanie na pana pracowników sanepidu. A miejcie się pracownicy na baczności, ci, którzy wystawiacie te decyzje. Biorę się za sanepidy na ostro, ale to naprawdę na ostro. I będę odwiedzał sanepidy niezapowiedziane. Będę robił dokumentację zdjęciową, ale i zarówno filmową, nagrywając pracowników sanepidu i kierując wnioski do prokuratury jednocześnie do głównego inspektora sanitarnego o zwolnienia dyscyplinarne ze względu na brak zachowania się zgodnie z ustawą o zapobieganiu tej wirusologii, tego wszystkiego, o czym oni tam piszą w tej ustawie, ale i zarówno będę wzywał policję celem od razu ustalenia i spisania protokołu kierowania wniosków o wydanie decyzji nakładającej na pracowników sanepidu po 10 tysięcy złotych. Proszę Państwa, niedopuszczalne jest to, że pracownicy sanepidu w swoich, proszę Państwa, oddziałach nie zachowują odległości niezbędnej i wskazanej w ustawie. Należałoby tutaj wskazać sytuację, w której, proszę Państwa, większość stacji benzynowych powinna być zamknięta, ponieważ pracownicy Orlenu, a to jest ta pisowska, proszę Państwa, stacja pana Obajtka, stoją w odległościach metr za ladami i obsługują klientów. Proszę Państwa, żyjemy w jakimś państwie absurdu, w państwie chorym, w państwie totalitarnym. Po drugie, Ta pisowska banda, proszę Państwa, panie Kamiński, do pana też, bo to pan każe tym funkcjonariuszom policji stosować metody represji, co przedstawiają w materiale filmowym TVN-u policjanci, do czego są zmuszani przez obecną władzę pisowską. To chciałbym panu przypomnieć, panie Kamiński, kiedy to w roku 2015 na Alejach Ujazdowskich był obecny prezydent Andrzej Duda, byli ministrowie, proszę państwa, rolnictwa, a więc pan Jurgiel, pan Ardanowski, pisowscy posłowie, kiedy mówili, że władza, proszę państwa, Platformy Obywatelskiej wyciąga przeciwko rolnikom policję i stosuje środki przymusu bezpośredniego. No to brawo, brawo, mamy kolejną władzę w państwie, która na suwerena wyciąga, proszę państwa, środki przymusu bezpośredniego, stosuje, ale jeszcze lepiej, no bo przecież ta władza pisowska, proszę państwa, mówi jasno i wyraźnie, że mamy epidemię koronawirusa. Słyszymy z głośników policji, proszę państwa, w Warszawie, że jesteśmy w stanie epidemiologicznym i każą się rozejść. Jednocześnie nie pozwalają się rozchodzić, robią kordon, stojąc, trzymając się pod ręce, proszę państwa, łamią przepisy ustawy. Więc teraz, panie Kamiński i panie Szumowski, bierzemy się za sanepidy i apeluję do wszystkich, abyście odwiedzali z telefonem komórkowym sanepidy i robili zdjęcie pracownikom, którzy nie zachowują odległości 2 metrów od siebie. Wchodźcie do pokoju, róbcie zdjęcia, spisujcie nazwiska i składamy zawiadomienie do prokuratury o popełnieniu przestępstwa niestosowania się do ustawy zgodnie z ustawą epidemiologiczną, na którą sanepid się powołuje, nakładając na nas kary. Więc kij ma dwa końce, moi drodzy pracownicy sanepidu. Po drugie, zajmijcie się, pracownicy sanepidu, do tego, do czego powinniście się, do czego nie jesteście, powinniście być powołani do tego, żeby kontrolować jakość żywności, wody, etc., etc., stojąc na straży bezpieczeństwa zdrowia Polaków. Dzisiaj jesteście takim, proszę Państwa, elementem represji wobec suwerena, tych ludzi, którzy was skurczybyki utrzymują i jeszcze płacą na was podatki. Więc kij ma dwa końce. Moi drodzy, puściłem do obiegu zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. Nie piszcie o możliwości popełnienia przestępstwa, tylko o popełnieniu przestępstwa, bo mamy szereg dowodów na to, że władza pisowska poprzez naciski i represje na funkcjonariuszach nakazuje im, proszę Państwa, łamać prawo. Niedopuszczalnym jest do tego, żeby funkcjonariusz policji, który ma stać na straży zasad praworządności i, proszę Państwa, narusza przepisy ustawy, narażając nas jednocześnie na utratę zdrowia i życia, spychając nas, co powoduje, że nie zachowujemy sami na protestach odległości 2 metrów. Więc zwróciłem się wczoraj do Stopnopu, ponieważ 6 jest protest Stopnopu, żebyśmy wystosowali pismo do policji, do komendanta głównego policji, do Ministerstwa Spraw MSWiA, nie? Żeby do pana Kamińskiego, żeby policja zachowywała się zgodnie z ustawą, żeby każdy policjant, który będzie na proteście, zastosował się do ustawy i stał w odległości nie mniejszej niż 2 metry jeden od drugiego. Więc takie pismo wystosujemy do policji z żądaniem, proszę Państwa, stosowania się do przepisów ustawy. No cóż tu więcej można powiedzieć. Jak niewiele osób zna, nie przyjąłem, proszę Państwa, odmówiłem składania zeznań. Będę przed sądem w Warszawie składał zeznania. Nie mam ochoty dyskutować i polemizować, proszę Państwa, z tą władzą, która stosuje metody represji. A do policjantów, bo też oglądacie te filmiki nasze, apeluję, żebyście swoje rodziny, swoje dzieci, swoje żony przebadali na zawartość metali ciężkich i substancji glifosat, jaka znajduje się w żywności. To ta władza pisowska pozwoliła was truć i wasze rodziny. Więc zastanówcie się tak naprawdę, kogo bronicie. Albo bronicie jednej bandy Platformy Ustowsko-PSL-owskiej, albo bronicie drugiej bandy pisowskiej. Więc zbadajcie swoje rodziny, sprawdźcie i zobaczycie, moi drodzy panowie, o czym ja mówię.
Także później nie krzyczcie, żeby wasze dzieci leczyć na koszt podatnika, a jednocześnie podnosicie ręce na podatnika i stosujecie metody represji. Jeszcze jest jedno, bo złożę do Rzecznika Praw Obywatelskich i do Rzecznika Ochrony Danych Osobowych, proszę Państwa, zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez Komendę Główną Policji i zarówno funkcjonariuszy policji, którzy spisywali nas w Warszawie o przekazywaniu do sanepidu naszych danych personalnych z naruszeniem przepisów RODO i ochrony danych osobowych. Więc na jakiej podstawie i w oparciu o jakie przepisy prawne policja przekazuje, proszę Państwa, dane personalne osób, które zostały spisane, proszę Państwa, instytucji, co do której ja nie wyraziłem zgody na upublicznianie moich danych personalnych. Więc w dniu dzisiejszym taki wniosek do Rzecznika Praw Obywatelskich, ale i zarówno, proszę Państwa, do RODO, do Rzecznika Ochrony Danych Osobowych składam zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez funkcjonariuszy policji w Warszawie. Pozdrawiam Was serdecznie i naprawdę wierzcie mi szczerze, róbcie to, nie bójcie się, to my jesteśmy suwerenem, to my sprawujemy władzę zwierzchnią w tym kraju i nie będziemy się po prostu dawać po twarzy stukać tymi pseudopapierkami. Tak nie może być, proszę Państwa. Pozdrawiam serdecznie.